Rodzinność to temat, który w B T News odmieniałem przez wiele przypadków. I tym razem nie sposób nie nawiązać do tego tematu, gdy moim gościem jest człowiek, który reprezentuje firmę Dachy Powolny. Firmy, która od dziesiątek lat współpracuje z Blachotrapezem, która również przeszła zmianę pokoleniową. Dzisiaj moim gościem jest wcześniej zapowiedziany Leszek Powolny. Witaj, Leszku.
Cześć Mateusz.
Leszku, jaką firmą dzisiaj są Dachy Powolny?
Cały czas rodzinna firma, firma, którą założył mój tato. Tato rozpoczynał od handlu jeszcze wyrobami hutniczymi, no ale potem jakoś w, w latach dwutysięcznych, w okolicach dwutysięcznego roku to wszystko przeniosło się na dachy. I od tego czasu cały czas, jeszcze jak on zaczynał, to my cały czas handlujemy z Blachotrapezem. To jest nasz non-stop przez dwadzieścia te parę lat główny dostawca. Nigdy nie spadł z numeru jeden jako, jako dostawca, co chyba najlepiej obrazuje jakość i ofertę Blachotrapezu.
dwadzieścia ponad lat, życzylibyśmy sobie więcej takich klientów. Oczywiście jesteś tym, który klientów, powiedziałem, takich partnerów, z którymi będziemy działać, życzylibyśmy sobie więcej. A jak to się wszystko zaczęło?
Zaczęło się w czasach, kiedy no, my jeszcze, powiedzmy, dla nas te czasy są całkiem inne. Panowie Jan Powolny, mój tato, i Jan Luberda poznali się jeszcze w Hucie Florian, w czasach, kiedy blachę nie zamawiało się na kwartały w hucie, tylko jechało się ciężarówką z torbą pełną pieniędzy, w której musiało się jeszcze zmieścić zero siedem i dopiero wtedy można było ten towar kupić. No więc tutaj te kontakty się rozpoczęły, że tak powiem, oni się poznali. Konkurować o towar nie konkurowali, dlatego że jednak interesowały ich inne blachy wtedy, w tamtym czasie, w tej hucie. I od tego czasu no, rozpoczęli współpracę w tych latach dziewięćdziesiątych, jeszcze gdzieś tam w połowie lat dziewięćdziesiątych. No i to trwa do dziś.
Wspomniałeś o tym, jak ważnym był numer kierunkowy zero siedem. Dzisiaj jednak te czasy troszkę się zmieniły. Jak ewoluowała ta współpraca na przełomie lat?
Ta współpraca się cały czas rozwijała, Blachotrapez się cały czas rozwijał. Początek Blachotrapezu, który ja mogę mówić za siebie, który ja pamiętam, to pamiętam zakład na Ponicach, gdzie, gdzie było no, ledwie kilkanaście osób, znało się wszystkich. Zamawiałeś blachę przez telefon czy, czy faksem u Krzyśka Pietrzaka, który również z W Z-ką szedł i robił to na maszynie, tak? Zupełnie inaczej to wyglądało. Wszystkich kierowców znałeś, z wszystkimi byłeś na ty. Potem ta firma strasznie urosła, tak? Ale nie zapomniała się ta, ta rodzinna, te, ten temat taki rodzinny, ten temat takiej normalnej współpracy. Pomimo tego, że Blachotrapez jest dzisiaj dużą korporacją, We współpracy nie czujesz tego, że masz do czynienia z jakąś firmą, dla której jesteś takim małym pionkiem, tylko czujesz się po prostu normalnie partnerem.
Dzisiaj przyniosłeś do studia taką jedną małą rzecz i wspominasz teraz, że wszystko zaczęło się, gdy pan Jan spotkał się z panem Janem. Co dzisiaj przyniosłeś i dlaczego jest to takie szczególnie ważne?
Tak. No to nie jest może wizytówka, która byłaby e, najstarsza, jaka istnieje, e, pana Jana. Najstarsza w moim posiadaniu bynajmniej, e, gdzie mamy jeszcze kierownika firmy. No ale to już jest wizytówka z czasów, gdy był Sękocin. Także to już nie są to jeszcze lata dziewięćdziesiąte, tylko troszeczkę później, ale mamy tutaj kierownika firmy. Tam Blachotrapez cały czas wtedy się no, szybko, dynamicznie rozwijał. A ostatnie lata to już jest w ogóle rozwój bardzo szybki i taki ukierunkowany cały czas, tak jak właśnie Jan Luberda, od dekarstwa, czyli z patrzeniem na to, żeby ten produkt był i dobry dla klienta, i przyjazny dla dekarza.
Zanim przejdziemy do tego, jak firma Blachotrapez, jak firma Powolny dzisiaj współpracuje, jak to się wszystko zmieniło, z racji, że zrobiło nam się troszkę sentymentalnie, może opowiesz nam jakąś ciekawą anegdotkę związaną z naszej współpracy.
Nawiązując do jakości, tak? Jeżeli mówimy już na takiej przestrzeni, przestrzeni czasu, to nie będę szukał daleko. Przykład z tego tygodnia, z poniedziałku albo z wtorku. Przyszedł do mnie klient z kawałkiem blachy, blachy z blachotrapezu T czternaście, alucynk jeszcze z wąskiej taśmy, na pewno poniżej około dwudziestu paru lat, po, po powyżej dwudziestu lat. I ta blacha, no, pomimo tego, że była cięta szlifierką przez klienta, w idealnym stanie.
Świetnie, to są dla nas dobre wiadomości. No nie z byle powodu te gwarancje w Blachotrapezie jednak są znaczne, jednak to są badania, które wskazują na to latami. Więc może przejdźmy już do tej współczesności, do tego, jak działa się dzisiaj z Blachotrapezem, jaką firmą jest Blachotrapez.
Blachotrapez jest firmą, która ma inaczej, cały czas miała dobrą ofertę, tak? Jeżeli jesteś w stanie przez dwadzieścia lat współpracować z jedną firmą, ona jest cały czas tym twoim głównym dostawcą, to znaczy, że ona cały czas ma dobry produkt, bo gdyby nie miała tego dobrego produktu w dobrej cenie, przeniósłbyś się pewnie do konkurencji, no ale konkurencja nie jest w stanie ci tego produktu zapewnić. Współpraca z Blachotrapezem to jest... Blachotrapez bardziej jest znany też na przykład z takich produktów na dachy indywidualne, ale to też jest kwestia współpracy na dużych obiektach, na dużych inwestycjach. Mamy doświadczenie, chociażby zeszły rok, prowadzimy bardzo dużą inwestycję. Inwestycję, z której dwie konkurencyjne firmy zdążyły się wysypać w pierwszym kwartale, a my potrafiliśmy zapewnić klientowi ciągłość ceny, ciągłość dostaw, bez najmniejszych opóźnień i bez żadnej wpadki jakościowej przez okrągły rok. I myślę, że dalsze lata, bo inwestycja jest w trakcie, też zrobimy bez problemu.
Jakość produktu, dostępność produktu, czy tylko to dzisiaj się liczy?
Liczy się jakość, liczy się dostępność, liczy się cena.
Także te produkty, te wszystkie kryteria liczą się dla klienta. Natomiast tak jak staramy się przekonywać klienta do tego, że nie warto też walczyć tylko i wyłącznie ceną, bo niestety z ceną jest tak na rynku, że jeżeli ktoś zaoferuje towar poniżej jakości, to będzie miał niższą cenę. A ta jakość i, i, i dostępność produktu, jego powtarzalność w jakości też jest istotna.
COVID, coś co wszystkim nam w dwa tysiące dwudziestym roku ściągało sen z powiek, spowodował, że jednak te firmy musiały się dostosować troszkę do działania, musiały wyjść z nowymi ofertami. Blachotrapez podołał temu?
Blachotrapez podołał temu bez problemu. Oczywiście może niezbyt dobrze trafił czas na, na wejście z rynną KROP. Nie można było z nią wyjść tak otwarcie do klienta, pojechać, przedstawić. Wiele firm, wielu ludzi boi się tego zakażenia, więc nie ma tego kontaktu bezpośredniego, ale mimo wszystko wejście jest no, niesamowite, chociaż byłoby pewnie dużo lepsze. My nie odczuliśmy jakiegoś problemu związanego z kowidem. To budownictwo cały czas funkcjonuje, na szczęście normalnie, nikt nie zabronił nam działania, więc ze strony Blachotrapezu, poza środkami ostrożności, maseczkami i tak dalej, w jakości współpracy nic nam się nie, po, nie pogorszyło. Nie było problemów żadnych z terminowością czy do, dostaw, czy z dostępnością materiału.
Stało się wręcz odwrotnie. Blachotrapez wprowadził nową usługę, która umożliwia właściwie w bardzo szybkim terminie dostarczenie blachy na dach.
To jest całego produktu.
Przepraszam, całego produktu nawet na dach.
To jest rewolucyjna usługa. Klient, który przychodzi i przyzwyczajony jest do tego, że czeka na ten materiał dwa trzy tygodnie, nagle słysząc, że może go mieć za dwa dni, wręcz nie dowierza. Klient nie, nie dowierza, dekarz nie dowierza, ale zawsze dekarzowi jest w stanie się zdarzyć jakieś przysłowiowe okienko w pracach, w którym jeżeli będzie miał normalny, że tak powiem, tryb dwutygodniowy realizacji zamówienia, nie da rady. Natomiast tutaj nie ma rzeczy niemożliwej.
Jakie produkty dzisiaj wybiera Kowalski?
Wybiera coraz lepsze produkty. Jeżeli chodzi o nasz rynek wielkopolski, są to głównie blachodachówki i blachy trapezowe, chociaż coraz większym, coraz większą popularnością cieszy się panel dachowy z uwagi na nowe projekty w budownictwie, które jego zastosowanie ciekawie wykorzystują. No i chyba coraz bardziej zwraca uwagę na jakość produktu, co plasuje nas dużo przed konkurencją, dlatego że wiele firm konkurencyjnych ma problemy na tłoczeniach, na, na tych mikrouszkodzeniach. Blachotrapez wyeliminował to dawno przez system bezpiecznego tłoczenia, także pomijając jeszcze tam kwestię jakości blach, tych premium i tak dalej, dostępnych w Blachotrapezie na wyłączność ThyssenKruppa czy, czy H P S-a, to sama technologia produkcji no, jest bezpieczniejsza.
Na przełomie lat klient też zmienił się?
Zmienił się zdecydowanie, dlatego że kiedyś dla klienta liczyła się tak naprawdę tylko cena.
Ciężka była dyskusja z klientem o jakości. W większości to była dyskusja na temat ceny i poszukiwanie złotówki, dwóch złotych tańszego materiału. Z biegiem lat przede wszystkim znacznie wzrosły koszty robocizny, co spowodowało, że jeżeli mamy do czynienia z normalnie rozumującym klientem, to dwa pięć złotych na metrze kwadratowym przy dachu dwustumetrowym daje mu do myślenia i, i ta kwota, którą musi dopłacić, plus różnica w gwarancji, która potrafi być dziesięcio, a może być sześćdziesięcioletnia, robi jednak wrażenie. A dodatkowym takim atutem jest to, że ja tego klienta mogę przekonać nie pustą deklaracją na papierze, który można powiedzieć, że papier wszystko przyjmie, tylko swoim doświadczeniem, dachami sprzedanymi dwadzieścia kilka lat temu, które do dziś wyglądają idealnie.
O tym, czego poszukuje dzisiaj klient na rynku, o tym, jakie są jego oczekiwania i o tym, jak wygląda historia współpracy Blachotrapez, Dachy Powolne, rozmawialiśmy dzisiaj z Leszkiem Powolnym. Dziękuję bardzo.